Klientki często pytają nas, dla kogo są kreski permanentne i czy każdemu możemy je wykonać. Yy, oczywiście wykonać możemy każdemu, każdej klientce, tylko nie dla każdej klientki dedykowane są kreski takie mocne i wyraźne. Yy, jak mamy panie starsze z opadającymi powiekami, to robimy trochę delikatniejsze kreski, żeby opad powieki jeszcze bardziej się nie powiększał. Więc jeżeli przychodzi Pani i chce mieć kreski takie bardzo mocne a la Kleopatra, a widzimy, że powieki są bardzo opadające, dodatkowo bardzo naczynkowe, to możemy odmówić zabiegu wykonania, dlatego że efekt końcowy nie będzie zadowalający dla obu stron. Także pamiętajcie, drogie klientki, kreska mocna nie jest dla każdej Pani.